To, tak, jaka?
Kosa, kosa! Oj, kolego!
Kurwa, tak. Czekaj, czekaj, no.
Konsolką zasłoniłem.
Jest, w końcu, ja, w końcu.
Dobra, minimalizuję to.
Jaka?
Ja pierdolę.
Jaka?
No sraka trochę, ale...
Kurwa, dobra, M9 się zrobi, tak?
Ale to jest bagnet, to jest M9.
Dobrze, cokolwiek.
Pierwsza skrzynka z chromy.
Dobrze, cokolwiek mamy.
Gamma. Lekkie zużycie, zaraz sprawdzam to.
<laughs> Ale gówno.
Nie no, 3300. Tak, druga, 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 druga.
No jaka, kurwa, jaka?
O kurwa.
Dobra, jaka?
Flip knife Autotronic.
Kurwa, też dobra.
Ej, dobra, co jest?
Ale sypie.
Ale sypie dziwka. Lekkie zużycie.
<laughs> 2,7. Niby.
2200.
O, no dobra. O, kosa, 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 kosa! Da, patrz, kurwa, to jest.
O kurwa, ładniutka w chuj.
Ładny, no. Jest, kurwa, choć jedna.
Gamma Dopplerson.
Dobrze, ale pamiętanie, ty.
Dobry face, jakiś dobry face to jest. To jest w chuj dobry face.
Fajna, no.
Ja pierdolę.
Zielona. <laughs> Dobra, jest. Chociaż jedna.